Dużo czasu na odpoczynek nie mieli, bo zaledwie dwa tygodnie. Teraz wracają do pracy na treningach i zaczynają przygotowania do kolejnego trzecioligowego sezonu. Piłkarze Astro Energy Warty Gorzów od poniedziałku wracają na boiska.
Ten krótki czas tak jakby odpoczynku powoduje w naszych przygotowaniach to, że, że nie musimy tutaj kombinować żadnych jakby tygodni wprowadzających, rozpisek, tylko po prostu będziemy, można powiedzieć, podtrzymywać to, co wypracowaliśmy sobie zimą i przez, cały, przez całą rundę wiosenną, bo przez te dwa tygodnie tak naprawdę, jeśli chodzi o, o jakiekolwiek tematy motoryczne, fizyczne, to za dużo nie da się zepsuć.
Część piłkarzy w ogóle nie miała wolnego, bo byli testowani w innych klubach, ale na razie za wcześnie mówić, kogo zabraknie w przyszłym sezonie, a kto zasili Wartę. Akurat w przypadku tego trzecioligowca tych zmian może nie być zbyt wiele, bo Warta konsekwentnie stawia na młodzież, którą kształci w swojej akademii, czego dowodem czwarte miejsce w minionym sezonie w lidze w rankingu Pro Junior System, który nagradza zespoły najczęściej grające w oficjalnych meczach ligowych w juniorskim składzie. W minionym sezonie średnia wieku kadry Warty na dwudziestu sześciu zawodników wynosiła dwadzieścia jeden lat. Teraz ma być podobnie.
Na pewno czekają nas rotacje, czasami będzie tydzień, że, że naprawdę kilku zawodników z rezerw przyjdzie, przyjdzie do nas, a kilku zawodników od nas wspomoże rezerwy, także mówię, będziemy się tutaj wspierać nawzajem po to, aby ten, ten, ta nasza filozofia, którą zaczęliśmy wprowadzać, no mówię, ja mogę mówić tutaj od, od siebie, odkąd, odkąd tutaj ponownie przyszedłem, żeby ona cały czas się rozwijała i żeby dawała takie efekty jak do tej pory.
Przypomnijmy, w ubiegłym sezonie Warta do końca walczyła o utrzymanie w trzeciej lidze. Zdobyła czterdzieści trzy punkty, a to najwięcej w historii swoich występów na trzecioligowych boiskach. Dało to zespołowi Mateusza Konefała trzynaste miejsce w tabeli.